Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie talerzować pole ostatnio zaorane. I do tej czynności będziemy sobie używać naszej 60. Teraz będę się w drugim garażu. Dobra, to sobie zamkniemy i lecimy do 60. Odpalamy sobie ją. No. Troszkę sobie tutaj właśnie ten, o tak, no dobra. No i lecimy z kolejnym odcinkiem. Teraz mi pamięć zjada, to aha, dobra. Talerzówka jest tutaj. <clears throat> Jak ostatnio puściłem na drugą gospodarkę, to na spokojnie sobie 60 dawała radę z tą talerzówką. Właśnie sobie teraz nasze zaorane pole sobie tutaj zatalerzujemy. Już będzie wtedy przygotowane pod siewy. Tu mamy jeszcze dwa pola do wykoszenia, jedno jest wykosone, a drugie z pszenicą chyba. Tak mi się wydaje. Więc jeszcze będzie filmik ze żniw. Na pewno. Dobra, a my sobie lecimy. Mam nadzieję, że ten filmik będzie troszkę dłuższy od tych, co zazwyczaj nagrywam. Bo jednak troszkę mamy to troszkę duże pole. Jeszcze będziemy mieli jedno pole do zaorania. To pewnie na odcinku innym sobie go zaoramy. A na razie sobie potalerzujemy. Widzę, że Wam się podobają moje filmiki, dlatego zachęcam do zasubskrybowania kanału. I jeśli seria Wam się podoba, to możecie zostawić lajka. Już coraz bliżej do zaczęcia serii z Farminga 15, z serii od zera do milionera.
Jeszcze dokładnie nie wiem, na jakiej to mapie będzie, ale myślę, albo to będzie nagrywane na Bolusiowo V6, czyli na tej mapie, albo będzie nagrywane na Polska Wieś V3, też także od mapy Solec. Mapa. Więc mam na razie rozkminę nad tym, albo jeszcze też trzecia opcja, Bolusiowo V1. To jest fajny klimacik, więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie wszystko. A jak na razie lecimy sobie bez serii. Filmiki wlatują, tak myślę. Zazwyczaj je wrzucam regularnie, ale czasami się po prostu nie da, bo są też inne obowiązki. Tu sobie lecimy teraz. Oj, prawie to wjechałem. Dobra. Musimy. Ta talerzóweczka jest bardzo fajna, bo jest rozpięta. Taka dosyć, ona ma 2 metry albo 3 nawet. Dokładnie nie pamiętam. Ale jest naprawdę bardzo fajna i bardzo szybko robota idzie. A ona idzie sobie nawet z 60, jak widać. 60 sobie bez problemu radzi. Na drugim gospodarstwie próbowałem, to z 30 tak samo sobie radzi dobrze. Myślałem jednak chyba, że będzie dłuższy ten film, ale jak na razie to widzę, że mi to szybciutko idzie.
Właściwie możecie napisać w komentarzach, jakie gospodarstwo wolelibyście na serię, czy Bolusiowo V1, Bolusiowo V6, czy Polska Wieś V3. Macie trzy do wyboru. Piszcie w komentarzach. Im więcej będzie, jakby będzie takie głosowanie w komentarzach. Im więcej będzie na polską wieś, czy na Bolusiowo, którą tą mapę wybieramy. Już sobie lecimy. Też sobie. Już niedługo będziemy musieli też sobie na pewno sprzedać jakiegoś Fergusona, bo już go nie używam tak naprawdę. A na przykład taki troszkę większy Zetor by się na pewno przydał na gospodarstwie, bo już mam go upatrzonego. Nieduża cena, prawie jak nowy. Dlatego myślę, że powinien być idealnym sprzętem na to nasze gospodarstwo na razie. Dlaczego uważam, że już bliżej iść dalej z tą naszą serią. Mam nadzieję, że oczywiście, że te filmiki tutaj co napisane też się wam podobają. I z naszej serii od 0 do milionera też się będą wam podobać. Już niedługo myślę też stworzyć własnego modpacka i pod każdym filmem będzie link do pobrania do naszego modpacka, do mojego modpacka, w którym będą się znajdować w sumie wszystkie maszyny, jakie mam na tym gospodarstwie, na tym tutaj, i jakie będę miał. Bo Tak samo będzie, osobny będzie do tego, co teraz nagrywam, do tych filmików będzie osobny modpack i do naszej serii, którą niedługo zaczniemy, też będzie osobny modpack. No, dlatego uważam, że będzie całkiem git. No a my sobie już niedługo będziemy tak samo orać tam to pole. Tak samo jeszcze właśnie najbliższe zakupy nasze, które się odbędą, to przede wszystkim będzie zakupienie na nasze gospodarstwo rozrzutnika do obornika. Już mam go upatrzonego, niedużo, 6000. Całkiem fajny, bo nie jest też najmniejszy. Z tego co tam patrzyłem, to 60 sobie bez problemu też poradzi. Także nasze gospodarstwo się pomału rozwija. A na razie nie jeździmy na takich maszynach, jakie mamy. A też bardzo złych nie mamy, bo na przykład już w sumie już parę odcinków temu był kupiony Ursus 1120 chyba 1120, tak mi się zdaje. To jest ten większy Ursus, z którym ostatnio pracowaliśmy na odcinku. No i myślę, że w sumie całkiem dobry to był zakup, bo on ma 180 koni mechanicznych. No i właśnie całkiem dobrze sobie radzi. No i na przykład wszystkich naszych maszyn, co mamy, to na przykład co chodzi o siewnik, to siewnika, z tego co patrzyłem, to 60 nie uciągnie, bo 60 przeważa. A znowu nie mam żadnej takiej jakby obciążnika, nie mam do 60 żadnego takiego, żeby do przodu założyć, bo to musi być taki specjalny, bo jakby on nie ma z przodu podnośnika i nie mogę zamontować.
A nie mogę żadnego moda znaleźć do właśnie na taki obciążnik z przodu i no po prostu nie da się rady. Tak samo z pługiem. Pług też jest duży i sobie nie daje rady. Nasza 60. A Masseya Fergusona to już jak mówiłem, w ogóle go nie używam. Bo już teraz najbardziej używam ten największy i naszą 60. No i co, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki na kanale. A w dzisiejszym odcinku to tyle. Siema i do następnego.